Kontynuujemy nasz eksperyment z rankedami z Janmalem. Teraz zaprosiliśmy tych dwóch typów, którzy grali z nami wcześniej i nas pojechali, więc może być zabawnie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Gram cały czas rano. Eksperyment <laughs> ciągniemy dalej. D17 mapa. Zobaczymy. Dalej gram tymi ciekawymi broniami. Broniami. Już zapominam, jak się mówi po polsku poprawnie. Nie czytam książek, artykułów, nic.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Wszystko po angielsku albo norwesku.
Początek rundy.
Żal trochę, trzeba poćwiczyć.
It just instantly found the room.
Jak jeszcze bym wiedział, co to znaczy, ty. <laughs> No i musiałem. Czemu ja myślałem, że ja sobie z nimi poradzę, nie?
Cholera. Side.
Dla mnie rankedy to jest zupełnie inna bajka,
Three on side.
Bomba podłożona.
nie? Tak jakby poziom gry wzrasta, nie wiem, dziesięciokrotnie. Niż takie zwykłe deathmatche, szturmy i tak dalej.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
PvE Masters.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
No spróbujemy jedynkę. Bo ja się trzymam z tyłu po prostu. Ja generalnie nie znam tych map za dobrze.
One long. Po lewej masz na dole. O, teraz za tobą.
Nasza drużyna została
Wziąłeś
Przestań.
wyeliminowana.
pistolet ten pistolet, który ci mówiłem?
Przegraliśmy rundę.
Tak, mam go, ale z celnością jest trochę gorzej.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
Załóż tłumik, będzie celniejszy. What the fuck?
Ja nie wiem, co ja robię, nie?
Medykiem na górę to tak trochę nie za bardzo.
<laughs> Okej.
Mamy pakę, jest dobrze.
A i na każdą broń, jaką masz, polecam zakładać tłumik płomieni.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Bez komentarza.
Podłóż bombę.
Biorę snajpera.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Wszyscy? <laughs>
Bomba upuszczona.
Okej.
Ej, to gość miał takiego farta. Skoczyłem mu na banie.
Przegraliśmy rundę. Nasza drużyna została wyeliminowana.
4-0, no nie.
Podłóż przeciwnikom bombę w wyznaczonym punkcie.
Najgorzej.
Początek rundy. Bomba przechwycona.
Ja to mam takiego farta do tych nade'ów w tym miejscu.
Cover.
<laughs> 1-5 i 130 punktów. Widziałeś, że on jest za tobą z nożem? A nie, czekaj, to był nasz.
Bomba podłożona. Runda wygrana. Wyeliminowaliśmy drużynę przeciwnika.
Ale kosi z tego maga.
Podłóż bombę.
No to jakaś snajpa jest, kurde, z pompą w jednym, czy co?
Początek rundy.
No.
Bomba przechwycona.
Żebyś wiedział.
Bomba upuszczona. Bomba przechwycona.
Bomba podłożona.
Dwóch żyje.
Wygraliśmy rundę. Drużyna przeciwnika wyeliminowana.
Uuu.
Przynajmniej nie do zera.
Broń miejsc podłożenia bomb. Początek rundy.
Obity na long. Long one.
Jak się strzaili w ogóle? Dwóch tam było, ty. W rogu se siedziało.
Runda przegrana. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
Ja to muszę rozegrać, nie wiem, z 200 meczy, zanim ja coś ogarnę w ogóle.
Broń miejsc podłożenia bomb.
Ja dopiero dzisiaj grę odpaliłem pierwsze co to.
Początek rundy.
Znaczy tam jedna gierka z tobą i od razu rank.
<laughs>
To trzeba się rozgrzeć. What the mid.
Przegraliśmy rundę. Wróg wyeliminował naszą drużynę.
No cóż. Nie udało się. 3 mecze z rzędu przegrane. Masakra. Ja obwiniam to wysokimi rangami w drużynie przeciwnej, nie? Bo nawet teraz jak mieliśmy tych koksów z poprzedniego meczu, to no, dramat totalny, nie? Dramat, dramat totalny. Czyli nie wygrałem ani jednego meczu, czyli stoję cały czas w tej samej randze.
Słaba mapa, jakby dali mi piramidy. To bym zadowolony.
Może. Dobra, ja będę uciekał. Więc dzięki za to, że byliście na tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobała seria z Yanmalem. I zobaczmy nasze postępy. Nie wygląda to chyba za dobrze. Oj. I się wróciłem. I teraz muszę kolejne 3 mecze. No nie, masakra, najgorzej. Będę grał chyba solo na razie. Zobaczymy. Muszę chyba poćwiczyć bardziej. Dobra. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i heja.